I nie chcę mieć hejtu i nienawiści i takich rzeczy u siebie na profilu, więc po prostu usuwam takie rzeczy.
Zobaczcie nawet na mental ludzi. Jak ktoś jedzie lepszym samochodem, on od razu się uważa za lepszego.
Tłuszcz oprócz tego, że jest paliwem, to jest budulcem, tak? My nie jesteśmy w stanie funkcjonować bez tłuszczu.
To teraz wszystko zlikwidowane.
Pytanie, że jak najprościej ludzi przekonać do faktycznie od, odżywiania odzwierzęcego. On mówi, zadaj każdemu pytanie, z czego się składa.
Jak szukamy bogatych, bogatych, najbardziej przystosowanych dla człowieka substancji odżywczych, to nie znajdziemy tego w marchewce, tylko znajdziemy to w steku.
Pogadać, przyszła do mnie i pyta mnie, czy ja dalej jem tak, jak jem. Ja mówię, tak jem, a wie pan co, ja przyszłam tylko do zobaczyć, czy pan po roku będzie jeszcze żyć.
Mhm.
Naprawdę, fakt autentyczny, nie?
Ten film ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Jest stwierdzeniem pewnych faktów. Nie stanowi on porady medycznej, diagnozy ani zaleceń leczniczych. Jeśli potrzebujesz diagnozy medycznej, udaj się do odpowiedniego specjalisty bądź lekarza. Stanowczo podkreślamy, że przekazywane w tym filmie informacje są niezgodne z aktualną wiedzą medycyny akademickiej.
Stymulantami różnymi, nie wiem, alkoholem, nie wiem, papierosami, narkotykami, różnymi rzeczami pobudzamy sobie zbyt mocno dopaminę, to potem mamy, nie,
Tak.
No, nawet scrollowaniem social mediów.
całkowity spadek serotoniny, potem dopamina spada i nie ma ani
Tak.
Nie?
jednego, ani drugiego, nie? I wtedy ludzie też popadają w depresję, popełniają samobójstwa.
Tak.
Też mam takich parę chłopaczków, bo ja się wychowałem na osiedlu, no w latach, w latach osiemdziesiątych się
Ja też.
Ja też.
wychowywałem, no w siedemdziesiątych się urodziłem, ale,
Większość z nas to osiedlowcy. Nie?
A na klatce schodowej siedzieliście?
ale jak już zacząłem samodzie, <laughs> no we, na, na czepaku,
Tak. A, a zapałki strzelałeś na
<laughs> Nie.
na czepaku, w koszu, ile razy mieliśmy kosz też koło czepaka, to tam też wchodziliśmy do kosza, pamiętam za dziecka, wtedy wszystko było super,
ten. No.
Ta.
nie? No i mieliśmy żywopłot, mieliśmy huśtawki na placu, piaskownicę, teraz wszystko zlikwidowane.
Mhm.
Wszystko, jak jadę do, do moich rodziców, tak, do mamy, to już nie ma żadnej huśtawki, nie ma piaskownicy, no bo przecież piaskownica przenosi bakterie
No bo przecież ludzie siedzą w domach, dzieci siedzą w domach. Tak.
U nas to był trzepak.
i wirusy. No, no u nas też był czepak, no wiadomo, no pod każdym blokiem był czepak, no jak, przecież jak ludzie mieli czyścić dywany, <laughs> wtedy wszędzie były.
<laughs>
Ale do tej pory, słuchajcie, ostatnio jakiś pan normalnie u mnie przed blokiem trzepał dywan.
Cudowne czasy.
Tak.
Aż mi tak się przyjemnie zrobiło, jak to zobaczyłam.
Takie dzieciństwo ci się wspomina.
No. <laughs>
<laughs>
I takie, zawsze miałem takie od, od dywanu, jak czepałem, to miałem takie pod, pod, od tego dywanu takie
To już rzadkość jest normalnie.
Podra- te, no.
tak, podrapaną skórę, nie? <laughs> Dobre czasy, no bardzo, bardzo dobrze wspominam. <laughs>
No szkoda, że tak, znaczy z jednej strony fajnie, że ten zmysł technologiczny, to wszystko tak idzie do przodu, ale to oderwanie naprawdę, jak ja sobie oglądam, jakieś nieraz wrzucają takie zestawienia tych dzieciaków właśnie lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych i teraz, nie? To, to, to są inne światy zupełnie, nie?
Nie no, te dzieci dzisiaj, słuchajcie, oni się spotykają ze sobą i oni...
Na komórkach albo
Właśnie, ostatnio byłam właśnie z moją przyjaciółką, gdzieś tam się umówiłyśmy w jakiejś kawiarni i przyszły dwie dziewczyny młode i usiadły sobie z telefonami i każda sobie siedzi ze swoim telefonem.
nawet nie rozmawiały ze sobą.
Tak, i tak jak mówisz, i one jeszcze <laughs> na telefonach ze sobą rozmawiają, nie?
No to ja, no moja córka najstarsza ma siedemnaście lat, to jest wiek taki, no już mocno nas-, nastoletni.
No smutne to jest, naprawdę, to jest smutne. Mhm.
I ostatnio tam szliśmy na spacer i siedziała taka grupa nastolatków, no z kilkanaście osób siedzieli na takim murku pod amfiteatrem, obok siebie w rzędzie i każdy w telefonie.
Każdy z telefonem.
Tak.
W ogóle ze sobą nie rozmawiali.
Tak, tak, tak.
Mówię, kurde, no.
I tak to wygląda dzisiaj, naprawdę.
No.
No ale tak jest, no ja też czasami jeszcze jak w bloku mieszkaliśmy z moimi dzieciakami, no to już się złościłem na nie, mówię, mówię, wyjdźcie mi na dwór, mówię, nie siedźcie mi tu w domu, mówię, nie chcę was tu widzieć, na dwór, mówię, idźcie tam, mówię, z chłopakami, mówię, polatajcie, pobiegajcie.
No to...
A mój
Ale nikogo nie ma na
Ale
syn mówi,
dworze.
po co?
a mój syn mówi, tato mówi, no ale do kogo mam wyjść na dwór?
<laughs> Tam nikogo nie ma,
Mówię, weź zobacz za
No.
no to...
okno, już tam nikogo nie ma, wszyscy siedzą w domu. Ja mówię, jak to? A to akurat takie osiedle było, gdzie ja mieszkałem, jako za dziecka mieszkałem w liceum, mieszkałem trzy kilometry gdzieś tam, czy trzy i pół nawet miałem od tego osiedla.
No u mnie to samo.
A to było dużo osiedle, więc było najwięcej dziewczyn, więc ja tam po te trzy, trzy i pół kilometra latałem z kolegą w jedną i w drugą stronę <laughs> codziennie. <laughs> Nie wiem, żeby poznać nowe osoby, żeby kogoś poderwać.
No tak, oczywiście.
Potem miałem dziewczynę już taką na stałe, która też tam mieszkała, więc też do niej latałem po siedem kilometrów dziennie gdzieś musiałem zrobić na nogach. No i tam to było akurat takie osiedle, gdzie tych ludzi było po prostu najwięcej, bo my, wiecie, bez telefonów, bez umawiania się po prostu tam przychodziliśmy, no i
Tak się szło i się było.
Tak, zawsze ktoś był,
szukaliśmy gdzieś tam tych skupiska tych ludzi
No.
dokładnie.
i po prostu te relacje jakoś działały i funkcjonowały. No a dzisiaj te, te relacje przez Discorda tylko, taki program, nie wiem, tak wiecie, do komunikacji, no tak, przez tego, więc moje dzieci, ja też używam Discorda, jak motorem jeździmy, no to z synem się łączymy w kaskach tym Discordem, czy tam ze znajomymi jeździmy, no to też używam, bo to pomaga.
Tak, Discord, Signal, Telegram, WhatsApp.
Ale ten mój młodszy syn, no też dużo spędza czasu tam gdzieś na tym komputerze. On się tam odnajduje, jakąś grę swoją robi, no jakąś tam muzykę tworzy, no robi dużo rzeczy, gdzieś tam streamuje, jakieś kasę zarabia. No gdzieś tam się odnalazł w tym świecie, no ale też no widzę, jak bardzo ucieka już, jak ten zwykły świat, on jest dla niego już nudny.
No to jest właśnie oderwanie.
Nudny, nieatrakcyjny, nudny, nie?
Nieatrakcyjny, bo to nie jest dopamina.
No, nie, nie, nie,
To tam nie ma dopaminy.
No i właśnie jak, jak to, czy, czy jest szansa, żeby ludzi nawrócić, nie, do tej natury, no bo to musi być bardzo wysoka świadomość, no bo
nie ma tego, tej, tego czegoś, czyli tej nagrody, dopaminy, nie? Znaczy ja jestem przeciwieństwem nawracania ludzi do
Wiesz co?
nie, nie,
czegokolwiek, nie?
Tak.
Bo tak to mówię,
nie, nie nawrócić na siłę,
Nie wchodzimy w rolę ratownika.
tak, no.
nie, nie, tylko ich uświadomić, no, przekazać, no ale właśnie nie chcą, nie.
Ale kto będzie chciał, Sebastian, żeby ich uświadomić?
Ale to ja wyznaję taką zasadę, że ja próbuję, jak czy, bo ja mam też taką misję, żeby, żeby, żeby dzięki...
Damian fajnie mówi, że bądź jedną świecącą latarnią, nie?
O, właśnie o tym mówię, nie?
Tak.
Żeby samym, żeby na swoim przykładzie pokazywać innym ludziom, jak my się czujemy, jakie mamy samopoczucie, jacy jesteśmy, no to sobie, to wiesz, no jedni tak powiedzą, ale będą też tacy, którzy zobaczą, kurde, może rzeczywiście u mnie było kiedyś tak, że naprawdę ta sytuacja ten, że zrobiłem, to chyba w Bielsku było na, na targach, zrobiłem wykład o tym, że jestem na karniworze, że jem tak dużo tłuszczu, nie jem roślin, mięsa i tak dalej.
No to ci powiedzą, że jesteś czubem, kurwa, no. No tak, gdzieś to.
I za rok czasu przyszła ta sama babeczka, która była na moim wykładzie, też na kolejny na wykład mój, pogadać, przyszła do mnie i pyta mnie, czy ja dalej jem tak, jak jem. Ja mówię, tak jem, a wie pan co, ja przyszłam tylko do zobaczyć, czy pan po roku będzie jeszcze żyć.
Mhm.
Naprawdę, fakt autentyczny, nie? Ona była w szoku, ona przyszła sprawdzić, czy ja dalej tak jedząc przeżyłem rok czasu.
Mhm.
<chuckles>
Ale ludzie mają tak
I była w szoku, mówię, o kurde, może spoko.
No, no.
mózgi mózgi strute po prostu.
No tak, ale wiecie, no my też po części mamy, mieliśmy, no wiecie, no każdy z nas jest gdzieś w jakimś tam miejscu, natomiast no ja mam
Naprawdę.
No tak.
taką, takie znaczenie, że ja lubię popełniać błędy, uważam, że popełnianie błędów jest niezmiennym elementem jakby naszego
Mhm.
No naszego rozwoju też, nie?
życia. Im więcej błędów popełnimy, tym bardziej się rozwijamy i tym nasze życie jest piękniejsze i więcej w życiu mamy, nie?
Tak.
No tak.
Znaczy fajnie było na czyichś błędach.
No,
Nie, a nauczyć
<laughs> Nie, nie.
ale
się na czyichś błędach? Właśnie o to chodzi, że nie.
Nie, ja zawsze, ja
tak nie da się
My
zawsze szli,
tego
się my się często jeszcze na
ja zawsze
zrobić, nie?
swoich błędach nie potrafimy nauczyć.
szlifuję po swoich.
No, czasami właśnie
<chuckles>
Zwłaszcza a osoby z A D H D tak mają
swoje powtarzamy jeszcze wie, wie,
Moje błędy,
niestety, że się na swoich błędach nie uczą.
wielokrotnie. <laughs> Tak.
moje błędy mnie tyle w życiu
<laughs>
<laughs>
różnych rzeczy kosztowały, że...
Ale to, ale to wszystko, to wszystko właśnie jest piękne, bo to wszystko dąży do tego, że, że my jakby stajemy się coraz lepszą wersją siebie, nie?
<laughs>
Tak, oczywiście. Tak, jestem też tego zdania.
No i jak, no i to jest ten, ale no ludzie tak niskie poczucie własnej wartości, system jakby wdraża to, że popełnianie błędów jest złe, niedobre, rodzice krytykują, rodzice oceniają, szkoła krytykuje, szkoła ocenia, dzieci w szkole nawzajem się krytykują, dzieci się ciągle oceniają, no i większość ludzi wyrasta z takim,
No to szkoła to system szkolnictwa, nie? Ale sam system świadectw, oceny, nie?
Tak.
Ze szkoły.
tak, z niskim poziomem własnej wartości i ten niski poziom własnej wartości powoduje u ludzi to, że oni nie umieją przyznawać się do swoich słabości, ponieważ źle się z tym czują.
Mhm.
Ja mam na odwrót.
Masz rację.
Ja jak znajduję swoje słabości w sobie i uczciwie się do nich przyznaję, to wzrasta mój jakby poziom mojej wartości, bo wiem, że już jestem na takim poziomie, że uczciwie mogę przyznać się, gdzie jestem mocny, gdzie jestem słaby, mogę się przyjrzeć moim słabościom, lękom, różnym rodzajom rzeczy i gdzieś tam to światełko wrzucić do środka, żeby to przepracować.
Tak, tak.
A jak nie, bo czasami popełniamy ciągle te same błędy, to też z jakąś taką akceptacją zaakceptować, że no nie jesteśmy idealni i też jak każdy człowiek mamy swoje słabości i dobrze jest nawet je raz na jakiś czas popełnić po to, żeby umieć się z tym jakby ukochać, nie?
Tak. Tak, dokładnie.
U wielu osób to ego jest też problemem.
A,
Nie?
Tak.
też.
Więc kolejny temat.
No ego, no właśnie ego, to właśnie to jest właśnie to, o czym mówię, nie? Że, ta, że to poczucie własnej wartości wzrasta na zasadzie budowania swojego ego, czyli mam więcej, zarabiam więcej, mam lepszy dom, lepszy samochód, moje dzieci mają lepsze oceny,
No porównywania się, nie? Skala porównywań, nie?
Mhm.
nie? Moje dzieci mają...
Mam lepszą fu- zobaczcie nawet na mental ludzi.
Tak.
Jak ktoś jedzie lepszym samochodem, on od razu się uważa za lepszego. Nie?
Tak.
Stanie ci na światłach.
Ale to tylko on się tak uważa, to jest
Ale
No, no.
najśmieszniejsze,
to też nie wszyscy, nie?
No
Bo to
że tylko on się tak uwa nie, no nie
nie, ja nie mówię, że każdy,
no o to chodzi,
wszyscy.
nie, nie, nie wrzucam do jednego wora, tylko mi chodzi, że dzisiaj nawet jak tu już dojeżdżałem do studia, wyprzedził mnie gościu fajną furą.
że nie wszyscy, nie? Ale...
Ja sobie jechałem powoli, bo były te leżące policjanty, hopki, no i sobie zamulałem. Gościu widać było, że taki wkurw, wyprzedził mnie ten, przejechał przede mnie, zaparkował, wysiadł i tylko tak spojrzał później na mnie z taką pogardą. <laughs> Mówię, ja pierdolę.
A to współczuć
No ale to już...
No, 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 no mówię,
tylko takim osobom, no.
Ja się uczę tej akceptacji teraz jakby bardzo do ludzi, ponieważ jakby zrozum- zrozumiałem, że nie jestem odpowiedzialny za to, jacy są
no, no ja też to przepracowuję pewne rzeczy. Nie?
Tak,
inni ludzie.
No tak, nie
dokładnie.
Nie jestem odpowiedzialny za to, jakie są moje dzieci.
da rady, nie?
To też jest moja, to też zrozumiałem w pewnym momencie.
Mhm.
Nie jestem odpowiedzialny za to, jest jaka moja mama, jaka jest moja żona.
Mhm.
To nie jest moja odpowiedzialność. Moją odpowiedzialnością jest to, jakim jestem ojcem. To jest moja odpowiedzialność, a nie jakie są moje dzieci, nie?
Tak.
Tak.
Moją odpowiedzialność jest to, moją odpowiedzialnością jest to, jakim ja jestem mężem albo synem dla mojej mamy, czy tam dla mojej żony i to jest moja odpowiedzialność.
Ty jesteś ojcem do swoich dzieci, nie?
Też moją nieodpowiedzialnością, bo to kiedyś mnie bardzo spalała praca w gabinecie, Dlatego, że motywowałem ludzi do zmiany, chciałem dla nich jak
No. Też to
No ja,
najlepiej.
przez to przeszłam.
no ja jeszcze trochę to
Nie robiłem coś tam.
Tak.
mam, nie?
A oni, i to, to, i brałem jakby za ich, za nich odpowiedzialność, czy im się
Dokładnie.
Odpowiedzialność, no.
uda, czy im się nie uda. Teraz już tego nie robię.
Ja się ja się, słuchaj, denerwowałam, słuchajcie, na ludzi, jak nie stosowali się do moich zaleceń.
No to
No.
Wręcz się obrażałam normalnie na nich, rozumiecie?
Mhm. Tak, bo ty dajesz, bo wiadomo, to
Tak.
z siebie
wynika z tego, że dajesz
Tak, tak.
wszystko, a oni to, no,
przy A D H D i dobrym sercu jakby
Tak.
no to ja to jeszcze, ja
dajemy z siebie wszystko,
Tak.
jeszcze trochę to przerabiam czasami, nie?
a, a, a ktoś tego nie przyjmuje, a teraz tego już nie mam.
Jeszcze, jeszcze
Ja jestem odpowiedzialny za to, jakim jestem terapeut, terapeutą, powiedzmy, czy tak powiemy, i za to, co my przekazujemy w gabinecie, i jak to zrobimy, i co im damy, jakie zalecenia, ale to, czy ci ludzie to zrobią, czy nie robią, to już nie jest nasza odpowiedzialność, nie?
jak ty to zrobisz.
To już jest ich odpowiedzialność, czy oni to wprowadzą, czy nie i na ile to wprowadzą, a na ile nie.
Tak.
Wiadomo, że im bardziej wprowadzą, tym będą mieli większe efekty i tyle. I to mi bardzo pomogło, że zrozumiem teraz, teraz też, jak jakby to mi pomaga, bo kiedyś też byłem na przykład u mnie największą krytyką było też właśnie w, za, w, kierowca samochodu. No, ja, typowy mężczyzna, nie wiecie, jechałem, wszyscy mieli mi zjeżdżać z drogi, wszyscy mieli jeździć tak samo jak ja.
Mhm.
Wtedy, kiedy ja jechałem szybko, to wszyscy mieli jechać szybko, wtedy, kiedy ja jechałem wolno, to wszyscy mieli jechać wolno. No i dużo złości przerabiałem na tej drodze, nie?
Mhm, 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 mhm.
Czyli no, kierowcy zajeżdżali drogę, więc trochę złość, zobacz, ja mam lepsze auto, ja cię wyprzedzę, ja będę szybszy, ja będę pierwszy i tak dalej, ale też w pewnym momencie mojego życia zrozumiałem jakby, że to jest właśnie to moje ego, budowanie pewnych rzeczy i zrozumiałem też, że im więcej złości wysyłam na tej drodze, tym więcej los potem daje mi tych sytuacji, gdzie ta złość u mnie występuje.
Dokładnie.
No i zrozumiałem, że ci kierowcy ciężarówek są nie moimi katami, tylko moimi egzaminatorami, czyli oni są po to, żebym ja się nauczył cierpliwości na drodze, jeździć bardziej bezpiecznie, jeździć spokojniej, przede wszystkim tolerancji dla innych ludzi, żebym zrozumiał, że nie każdy będzie jeździł tak dobrze i tak szybko jak ja, nie każdy ma na to auto.
Coś ci pokazać.
Czasami ktoś, ja miałem na przykład zero punktów, a ktoś ma dwadzieścia trzy punkty, to też musi jechać, jeździć wolniej. Ja wiem, bo teraz jestem akurat po tej, dru- po tej drugiej stronie.
<laughs>
<laughs> Więc też pewne rzeczy trzeba robić delikatnie i wolniej. I wolniej.
<laughs>
I to jest ta umiejętność akceptacji tego, że świat jest piękny dlatego, że my wszyscy jesteśmy inni.
Tak.
A telewizja za wszelką cenę chce nam pokazać, zobacz, gardźmy ludźmi, którzy oglądają T V N, gardźmy ludźmi, którzy oglądają T V P. I to jest dla mnie przerażające. Też akceptuję to wszystko, nie, ale ja oglądam tą słuszną telewizję.
Mhm.
<laughs> A ty?
Czyli żadnej.
Ja myślę też,
<laughs>
<laughs> Czyli żadna.
y ja myślę też, nie wiem jak wy, ale ja na przykład też mam problem, teraz już się też powoli uczę, Marianna Gierszewska, która, e, bardzo też polecam jej kanał, tak, ona ona coś takiego opowiedziała, to był film na temat właśnie wchodzenia w rolę ratownika, wystać niedoradzanie.
Znam. Znam, oglądam też.
I teraz się uczę, bo na przykład spotykam się ze znajomymi i ktoś mi zaczyna mówić, że na przykład ma takie problemy i takie, to ja od razu taki wykład walę, co masz robić, co jeść, czego nie robić.
No, to ja mam też w sobie. No.
I teraz się uczę tego, naprawdę to jest trudne, po prostu, e, posłuchać i, i nie wiem, można, ja, ja myślę tak, że można zawsze dać jakąś jedną wskazówkę, natomiast w dziewięćdziesięciu procentach tego, co ja się naprodukowałam, to ktoś mnie i tak nie wysłuchał.
I ja uważam, że można rzucić jakieś hasło i czekać na reakcję, jak ktoś się zainteresuje, będzie rzeczywiście zaangażowany, no to można pokierować dalej. Natomiast przeważnie jest tak, że no niestety wchodzimy w tą rolę ratownika, tak, i to wszystko jest, y, na darmo.
No nie da się na siłę, nie? Ratować.
I przeważnie
Trójkąt dramatyczny, znacie? Kat, ofiara, ratownik. Właśnie, na tym to polega.
No.
Czyli my cały czas jesteśmy, z jednej strony możemy być katami dla innych ludzi, tak, ale to, albo też dla siebie, więc z jednej strony jesteśmy i katami, i, oso- i, i poszkodowanymi, czyli ofiarą, ale jak wychodzimy na chwilę z roli albo kata, albo z ofiary, to właśnie wchodzimy w rolę ratownika.
Mhm. Okej.
Nie? Czyli kłócimy się w związkach, nienawidzimy i tak dalej, potem na chwilę wychodzimy do siebie i wtedy chcemy nagle być cudowni dla żony, cudowni dla męża, a potem znowu wchodzimy w rolę kata i ofiary.
Tak.
Więc ani kat, ani ofiara, ani ratownik nie jest yy, jakby figurą, w którą my w ogóle powinniśmy wchodzić.
Często też jest tak, że my wchodzimy w tą rolę ratownika, bo tak naprawdę nie chcemy się sobą po prostu zająć, że mamy jakieś tam problemy emocjonalne.
Co znowu? Przerzucanie odpowiedzialności na, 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 na innych ludzi.
Tak, dokładnie i wolimy, y, kimś się zaopiekować, bo wiadomo, że to jest łatwiejsze niż zajrzenie do swojej głowy, przepracowanie jakichś traum, które mamy w sobie i przez to po prostu skupiamy się na innej osobie.
Nie?
Także
Co cały hejt w internecie, który jest, nie? Ludzie, którzy hejtują, bo tylko w ogóle, jak rozumiem, każdy z nas ma, bo znaczy my mamy akurat podobne zdania, no ale znamy ludzi, którzy mają odmienne zdania.
Tak. <chuckles>
Powiedzcie mi, czy wy wchodzicie na strony innych dietetyków, którzy
No.
Mhm.
<laughs>
Ja nawet bym na to nie wpadł.
szerzą herezję i piszecie im, piszecie im komentarze?
No, ja dokładnie.
Nie.
Dokładnie.
Ty idioto, ty kretynie, polecasz kawę, polecasz, nie wiem, pięć posiłków dziennie i tak dalej.
Tak.
Nie jest nie ten, a teraz to, z tą drugą stroną, ale dlaczego tak to wygląda?
Nie.
To jest właśnie to przerzucanie, to jest właśnie to, co powiedziałaś, projekcja swojego, swojego wstydu i winy na innych ludzi, nie?
Tak.
Czyli jak ja czuję się winny, alkoholik czuje się winny, to on próbuje powiedzieć, zobacz, to ty jesteś zła, to ty się źle zachowujesz, żeby odwrócić uwagę od siebie, tylko pokazać te.
Mhm. Oczywiście, no to już jest taka manipulacja też trochę, nie?
Tak, i tę winę i wstyd zazwyczaj się, największą projekcję robi się wśród domowników, czyli wśród osób, które wiedzą, jaka ty naprawdę jesteś i ty wtedy w tych, przy tych osobach czujesz się źle, bo wiesz, że oni wiedzą, jaka jesteś, czy tam jaki jesteś i oni wtedy za wszelką cenę chcą to przerzucić na drugą stronę, więc każdy osąd ostatecznie okazuje się osądem o nas samych.
Tak. Mhm.
No ale ten hejt internetowy to jest po prostu przerażające, naprawdę, bo ja tak kiedyś myślałem, że to tylko do mnie gdzieś tam piszą jakieś przerażające rzeczy, bo dlatego, że, że jem mięso na przykład, nie, bo od tego się zaczęło, że promowałem jedzenie mięsa, albo gdzieś tam moja żona na zdjęciu obierała kurczaka u ciotki na wsi, który...
Nie.
<laughs> Och Jezus, co nam tam się oberwało. <laughs> Bo też robię takie testy, teraz już mi się nie chce robić, ale tam na Facebooku czasami wrzucałem takie posty kontrowersyjne, bo chciałem też popatrzeć, jak ludzie reagują, ale też, żeby sobie czystkę wśród znajomych zrobić, no bo jak ktoś tam pisze ty ha, ty spie, ty bój coś tam, no to po co mi tacy ludzie, nie?
Mhm. <laughs>
Więc <laughs> od razu wtedy blokuj, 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 wtedy to wszystko jakby robi się, to jest mój profil, moja strona, ja o tym decyduję i nie chcę mieć hejtu i nienawiści i takich rzeczy u siebie na profilu, więc po prostu usuwam takie rzeczy i tak to wygląda.
Oczywiście, że tak. Tak, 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 tak.
Natomiast no fajnie jest mieć odmienne zdania, bo ja lubię podyskutować z ludźmi, którzy mają odmienne zdania.
Ale merytorycznie, wymiana poglądów, a nie wyzywanie, nie?
Bardzo to lubię, naprawdę bardzo to lubię, jak merytorycznie jedna strona powie swoje zdanie, druga strona powie swoje zdanie i tyle.
No bo my się uczymy też wtedy czegoś, nie?
I każdy ma prawo, akceptu-, jest akceptacja drugiej strony.
Tak.
Najgorzej jest to, <laughs> aha, jaki idiota mówi, że jak ja słyszę, że warzywa i owoce są niezdrowe, to to przecież wiadomo, że debil, to już nie ma, nie macie go po co słuchać.
Tak.
No i gdzie to jest jaki
Argumentacja <clears throat>
A tak, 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 tak.
argument? <laughs> Że wiadomo, że jest debil, to jest argument?
merytoryczna.
<laughs>
Tak, tak.
No.
I przeważnie takie argumenty są właśnie.
Wczoraj akurat słyszałem takiego gościa, bo taki mój kolega Grzesiu nagrał jakąś rolkę, tak, no i moja żona gdzieś tam to wrzuciła, więc akurat sobie przejrzałem, no, <laughs> i wyzwał go, że ten, albo, albo oleje, to, to olej kokosowy jest, nie, jest niezdrowy, bo wszyscy wiemy, że tłuszcze nasycone podnoszą poziom cholesterolu.
No, no widziałem, no.
<laughs>
<laughs> Argument, ale to nieprawda, przecież wcale tak nie jest, nie?
Oczywiście, oczywiście.
Ale wszyscy wiedzą, więc jeśli ktoś nie ma argumentów, to wchodzi w krytykę drugiej strony, nie?
Tak. Mhm.
Czyli personalnie
No najłatwiej,
Mhm.
krytykuje drugą stronę.
no, zwyzywać.
Jesteś
Tak,
No.
głupia, jesteś krzywa, jesteś mała, jesteś niska, jesteś tłusta i tak dalej, nie?
tak, tak.
Tłusta Agata jesteś.
Jestem tłusta.
No.
<chuckles> Ale tak, masz rację, po prostu przyczepić się jakiś cech nawet wyglądu, nie?
<laughs>
Jak ktoś dokładnie tak jak mówisz.
Mhm. Tak, dlatego
A ta tłusta Agata to jest, że ty kiedyś byłaś tłusta?
no, tu tłustego jedzenia,
Nie, ta tłus ta
Czy od tłustego
tak?
tłusta Agata tak, yy Nie, no i tłusty to taki, wiecie, na bogato, nie?
jedzenia? Myślałem, że przeszłaś taką, wiesz, metamorfozę. <laughs>
No uwaga.
<laughs> No.
<laughs> Fajnie, tłusta Agata.
<laughs>
Bardzo mi się to podoba. Ja też jadam kostkę masła dziennie, czasami nawet więcej.
No,
Teraz dużo, teraz trochę mniej masła jadam, więcej łoju wołowego, bo dostałem, znaczy mam dostęp po prostu do przepysznego łoju wołowego i ten łój wołowy tak poprawił smak steków i tych takich rzeczy mięsnych, które jadam, po prostu uwielbiam i teraz tu dużo.
No to myślę, że z na pewno zdro zdrowiej. Mhm.
Mój syn lubi łój wołowy zimny, jak jest taki, wiecie, zimny już taki bardzo twardy i on sobie tak kładzie, jak sobie steka robi.
Taki twardy.
Mój młody robi steka trzydzieści sekund z zegarkiem w ręku, trzydzieści sekund jedna strona, trzydzieści sekund druga strona i kładzie na talerz, nie?
No.
Ja robię koło minuty, bo wtedy mi, znaczy robię po trzydzieści sekund, ale potem dodaję jeszcze łoju wołowego, nie?
Ja lubię, jak on się tak zjara mocno z zewnątrz.
No też robimy na maksymalnym ogniu oczywiście, dodaję wtedy jeszcze łoju wołowego, jeszcze z pół minutki robię na jednej, na drugiej, wtedy dopiero daję na talerz.
No, no.
Nie daję od początku łoju wołowego, żeby mi się nie spalał ten łój wołowy, nie? Więc najpierw steki wrzucam na sucho, nie? A potem dopiero na samym końcu daję trochę łoju, żeby się tak fajnie przypity, żeby taka skórka zrobiła wtedy taka, nie?
Mhm. Mhm. Tak, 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 tak.
Brązowawa i wtedy dopiero sobie wkładam na talerz. No i przepyszne to jest, nie? Więc tyle. Natomiast no tłuszcz jest zdrowy, od trzydziestu lat zjadam olbrzymie ilości tłuszczu.
Tłuszcz jest niezbędny. Przede wszystkim on jest niezbędny, bo tłuszcz nie jest dla nas tylko paliwem, tak samo jak węglowodany są dla nas tylko paliwem, tak?
No jest niezbędny.
Bo my nie potrzebujemy węglowodanów do życia, bo mamy niezbędne kwasy tłuszczowe, mamy niezbędne aminokwasy, to pewnie to wszyscy znają, ale to przypomnę, ale nie ma niezbędnych węglowodanów, tak? Bo mamy glukoneogenezę i za pomocą glu- glukoneogenezy wytwarzamy sobie glukozę, tak?
nie, ja wczoraj słyszałem inaczej.
Tyle, ile organizm potrzebuje.
Tak, ale tłuszcz oprócz tego, że jest paliwem, to jest budulcem, tak? My nie jesteśmy w stanie funkcjonować bez tłuszczu. Przecież to rabbit starvation, znacie to rabbit starvation, tak?
Tak, tak. Andrzej po-, opowiadał to właśnie.
To jest spowodowane właśnie tym, że my nie spożywamy tłuszczu, czy też, że my na s-, substrat energetyczny przerabiamy białko. Białko jest budulcem, a nie paliwem, więc my musimy mieć tłuszcz. No oczywiście pomijając te wszystkie rzeczy gospodarki hormonalnej, witaminy D trzy, tak, odzwierzęcy, dokładnie tak, masz rację, tłuszcz odzwierzęcy, tak, no My się składamy, tłuszcz odzwierzęcy najbardziej przypomina nasze ciało, tak?
Tłuszcz odzwierzęcy jeszcze, dodajmy.
I, i tak naprawdę powinniśmy zjeść to, co najbardziej przypomina nasze ciało.
Tak jest, no i to właśnie też, że brak tłuszczów odzwierzęcych powoduje przede wszystkim rozregulowanie gospodarki hormonalnej.
Tak, dokładnie.
To, i to bardzo mocno widać.
Znaczy ja, mi się jedno najbardziej zapadło w pamięć, takie proste prze, przekonanie, bo jak ci mówiłem, że byłem na szkoleniu u Kena Berry'ego i padło pytanie, że jak najprościej ludzi przekonać do faktycznie od, odżywiania odzwierzęcego.
Dokładnie. Mhm.
On mówi, zadaj każdemu pytanie, z czego się składa.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Białko, tłuszcz i, i woda de facto, no minerały wiadomo tam.
Dokładnie, dokładnie. Dokładnie.
No ale jak ja nawet staram się w taki prosty sposób, no to no i tak cię wyzywają. No argumentacja, wy, wyzywanie, nie?
Tak. Ale to jest też ta teoria, y, y, systemów operacyjnych, co Saladino oczywiście, no wiadomo, że on teraz trochę odszedł od karniwora, ale on też bardzo fajną teorię tych systemów operacyjnych, y, właśnie przedstawił, czyli, y, c-, dwa systemy operacyjne, mamy rośliny, tak, i mamy zwierzęta.
Jak?
I teraz do, do czyjej biochemii my jesteśmy bardziej podobni? Do roślin czy do zwierząt? Dlatego to wszystko, co jest najbardziej wartościowe, czyli, y, substancje, które są niezbędne do wszystkich reakcji hormonalnych, enzymatycznych, te wszystkie kofaktory w najlepszej bi-, biologicznej, najlepiej przyswajanej przez człowieka formie, bez substancji antyżywieniowych, znajdziemy tylko i wyłącznie w produktach pochodzenia zwierzęcego, nie w roślinach, tak? Rośliny odżywiają się materią nieorganiczną, my się odżywiamy materią organiczną.
No, organicznie.
Także jak szukamy bogatych, bogatych, najbardziej przystosowanych dla człowieka substancji odżywczych, to nie znajdziemy tego w marchewce, tylko znajdziemy to w steku.
No nie.
Ja właśnie o tym mówię, bo często wykłady teraz o tym robię, tu też krytyka poszła kiedyś rolka na ten, to tam się nasłuchałem, ale no to tak samo w roślinach nie ma witaminy K dwa, jest witamina K jeden, a my potrzebujemy witaminy K dwa, wiadomo, poza
Tak.
No tak samo.
sfermentowaną soją, nie, żeby potem nie było, że coś <laughs> źle gadamy.
<chuckles>
No w, w roślinach nie ma beta, retinolu, jest beta-karoten.
Tak.
Trzeba dwadzieścia pięć cząsteczek beta-karotenu, żeby wytworzyć jedną cząsteczkę witaminy A, więc ja to porównywałem, kiedyś robiłem wyliczenia, nie wiem, czy tam słyszałaś, to na, żeby dostarczyć tyle beta, znaczy retinolu do organizmu, co się znajduje w stu gramach wątróbki cielęcej, to trzeba zjeść dwadzieścia pięć kilogramów dyni albo brokuła.
Dokładnie. Mhm.
No to
Tak, to słyszałam.
Nie, nie, nie
jak, jak,
Słyszałam to.
zjadłbyś tyle?
Słyszałam
jak, jakby to
<laughs>
to.
można było zrobić, nie?
<chuckles>
To jest niesamowite. No ja przez całe życie chyba nie zjadłem dwadzieścia pięć kilogramów <laughs> brokuła. <laughs> Nigdy tego nie lubiłem. Czasami gdzieś tam na siłę gdzieś jakiś taki jeden taki ten gdzieś tam wrzucę.
Ja nie lubię brokułów też.
Jak gdzieś jestem w restauracji, ale to generalnie tyle, no więc to jest ten.
Ja nie lubię.
Ale ja widziałem, tak gość próbował kiedyś skrytykować, bo tam jeden z naszych kolegów kiedyś tam trochę, trochę pomylił jakby tą moją, jakby te wyliczenia i nie podał na przykładzie brokuła i dyni, tylko na
Tylko marchewki.
Mhm.
marchewki, więc to akurat z marchewką to będzie trochę mniej, no ale powiedział, że przecież zobaczcie, w marchewce jest tyle witaminy A, a tyle jest ten.
No. dwadzieścia kilo. <chuckles>
No tak, w marchewce jest tyle witaminy A, ale to nie jest witamina A, tylko beta-karoten, czyli to
Tak, dokładnie.
No właśnie.
jest prekursor, to tak jak ja bym powiedział, że gli-, glicyna jest glutationem, no albo N A C jest glutationem, no bo organizm z tego prekursoru może coś tam dalej wytworzyć, no.
Tak. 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 Tak.
No kretynizm totalny, no ale no tak ludzie do tego podchodzą, więc wszystkie wartości odżywcze są w produktach odzwierzęcych, których my potrzebujemy i tylko niektóre substancje, których my czasami w różnych, powiedzmy, zaburzeniach możemy wykorzystywać z roślin.
Mm.
Więc ja rośliny traktuję jak zioła.
Lekarstwo i
Dokładnie tak samo, nie?
Tak.
przyprawy, tak? Rośliny powinny być dla nas lekarstwem i albo przyprawą. Ja tak na to patrzę.
No ja tak samo.
Tak, no i te rośliny, ja właśnie ten, bo teraz niektóre rośliny mają dla nas naprawdę mogą mieć zbawienny wpływ, bo mogą mieć zbawienny wpływ, ale mogą też nam szkodzić, nie?
No.
Więc te rośliny, nie wiem, no właściwie na przykład kapustne blokują wchłanianie jodu, więc jeśli, jeśli nie wiem, może, jeśli my mamy choroby tarczycy, to nie powinniśmy jeść kapu-, kapustnych, nie?
Właśnie o to chodzi. Tak, ale no.
Czyli brokuł akurat w tych przypadku będzie nam szkodził, a ludzie mówią, no ale brokuł ma najwięcej substancji odżywczych. No tak, ale ma też najwięcej antyodżywczych, nie? No i teraz pytanie, co w danej sytuacji, albo w danym momencie, albo przy danej jednostce chorobowej, czy przy danym konkretnym człowieku będzie teraz dla nas okej, albo nie będzie okej, nie?
Tak, wiesz, jedz szpinak, żeby żelazo, nie?
Bo marchewka będzie, tak, bo, bo marchewka będzie miała ma, ma niewiele substancji antyodżywczych, ale znowu zawiera dużo cukru, nie?
Żelazo, tak. <laughs>
Więc przy, przy, nie wiem, chorobach na przykład przewlekłych, no to marchewka będzie się całkiem spoko spisywać w małych ilościach, ale na przykład przy cukrzycy, no już
Mhm.
No już zdecydowanie nie.
nie bardzo marchewkę, nie?
No.
No, więc jakby, że to jakby to wszystko zależy od tego. Niektóre rzeczy będą podnosić żeńskie hormony, niektóre męskie hormony, no
Wiesz,
Tak.
więc też tutaj dobrze by to było poregulować.
no i jest problem pestycydów. My to często podkreślaliśmy na kanale naszym tu o pestycydach, no to, to ludzie też nas atakowali, no ale w zwierzętach są hormony.
Oczywiście. No i glifosat przede wszystkim, nie? Mhm.
No, no ale tak,
No właśnie nie ma, tam, bo właśnie
Nie
no, no nie jest.
ma, Damian Sapiński to bardzo fajnie powoływał się na tą aktywność biologiczną poszczególnych hormonów i tam, kurczę, ja zawsze zapominam, ale chyba soja miała pięć tysięcy albo siedem tysięcy jakby tej aktywności, a mięso, nawet nieekologiczne wołowe, tam chyba było dziesięć czy piętnaście.
ma, tak. Tak, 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 tak. Tak. Tak.
Nie? No to, to jest taka różnica, więc jaka to jest aktywność bi-, bi-, biologiczna?
Tak, tak.
No żadna, po prostu żadna w porównaniu do soi czy do jakichś innych,
Tak.
Tak, że w mięsie przetworzonym jest odwrócony stosunek, nie?
innych tego typu.
Kwasów tłuszczowych omega trzy do omega sześć. To profesor Cichosz właśnie mówiła, nie? Że mięso karmione paszami ma po prostu odwrócony stosunek kwasów
Mhm.
Tak, ale my też nie potrzebujemy omegi trzy, my potrzebujemy kwasów E P A i D H A i to jest
tłuszczowych. No tak, tak, tak.
Dokładnie,
To,
kolejna różnica, nie?
a nie ala.
no to, no, no ja,
Jedz olej lniany, no ale no co olej lniany?
Tak, to to jest w ogóle tak, to jest też jedno
No ja
no to, to też jest absurd, no.
kłamstwo po prostu totalne.
przyznam wam się szczerze, że ja kiedyś jeszcze tam z dziesięć lat temu
Ja też piłem kieliszkami.
A ja w aptece kupowałam z
kupiłem sobie
<laughs> Ja też.
lodówki. <laughs>
taki litrowy, świeżo wytłoczony olej lniany i piłem kieliszek rano, myśląc, że to jest dla mnie okej.
Ja też kupowałem.
Ale wiecie, co jest wiecie, co jest
No to ja piłem olej z wiesiołka, olej z
<laughs>
straszne?
czarnuszki.
E, te oleje.
<laughs>
Kiedyś byłam świadkiem takiej sytuacji w aptece. Przychodzi taki naprawdę starszy pan, widać, że zbiera te zaskórniaki z portfela i dla swojej żony, która jest chora, kupuje olej lniany i pani mu daje z półki, bierze olej lniany i mu daje, tak? I ludzie sobie nie zdają sprawy, że takie oleje, które stoją na półce, jeszcze są zamknięte w plastikowej butelce, jeszcze nie daj Bóg, jak są rafinowane, to jest po prostu toksyna, która utlenia nasze endogenne tłuszcze.
I nie w lodówce, nie. Prozapalna, no.
To jest dla nas po prostu zabójstwo. I to jest takie trochę nabijanie ludzi w butelkę, bo taki pan przychodzi, kupuje coś dla swojej chorej żony z nadzieją, tak, że, że to jej pomoże, a ona mu sprzedaje truciznę i w tym momencie ta żona po spożyciu czegoś takiego, bo ten olej, alf-, ten kwas alfa-linolenowy, który właśnie występuje w oleju lnianym, on jest bardzo wrażliwy na utlenianie.
Z dobrą intencją, tak.
Taki olej powinien być po pierwsze w szklanej butelce, ciemnej butelce, dokładnie powinien być zachowany łańcuch chłodniczy od
W lodówce.
Albo w kapsuł-, kapsułce żelowej też, bo wtedy się też nie utleniają, nie?
producenta. Tak,
Jest łatwiej utrzymać, jest dłużej jakby utrzymać te parametry tego.
tak, tak, tak. Także od producenta do czasu, kiedy ktoś go kupi, nawet u siebie w domu, powinien go przechowywać w lodówce i taki olej ma też bardzo krótki termin przydatności do spożycia.
Tak, bardzo, bardzo.
Tak.
Mnie śmieszą właśnie te kwasy omega trzy, co sprzedają, wiesz, z roślin, nie?
Tak, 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 tak.
Roślinne omega trzy, przecież to
Dokładnie.
No, no tak jest, wiecie, bo olej
ludzie, omega trzy to omega trzy, nie, no właśnie to, to nie jest ALA, tylko E P A i D
Tak, ja też zawsze zaznaczam właśnie,
E P A i D H.
H i to, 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 to
zaznaczam dokładnie.
Są badania, no tam no pewnie czytałaś też o tym, bo tam w książce Saladino chyba o tym pisał.
jest, to tam ja to ostatnio przeliczałem komuś, ile to jest pro, to jest jakiś ułamek procenta w ogóle przychodzi.
To jest, y, zero przecinek pięć procent dokładnie, jak chcesz mieć D H, bo generalnie naj-, najlepsza konwersja jest u kobiet, które są w ciąży, bo D H jest niezbędne do rozwoju mózgu.
zero przecinek pięć, tak. Ta, tak.
I najlepsza ta konwersja jest u kobiet w ciąży. I według badań na dzień dzisiejszy wielu mężczyzn w ogóle nie posiada zdolności takiej konwersji, w ogóle.
Um.
Natomiast tak naprawdę, jeśli ta konwersja jest, to ona jest na poziomie pół procenta, czyli ja nie pamiętam, bo ja też mam taki cały film o oleju rzepakowym.
Właśnie E P A chyba było zero przecinek pięć, a D H zero przecinek dwa, albo na odwrót, albo...
Czyli nic, no badania, które były robione taka, no, interwencyjne oczywiście z, ze, ze ślepą próbą, z podzielonym, z podzielonymi osobami, pokazały, że bez względu na to, ile osoby przyjmowały kwasu, no omegi trzy w postaci albo oleju, znaczy pestek chyba, albo po prostu czystego kwasu A L A, e, nie, poziom E P A i D H A w organizmie w ogóle się nie zmienił.
To, to jest nic, no.
No to jak będzie na poziomie zero przecinek dwa, zero przecinek pięć, no to to jest
No właśnie, no właśnie. Tak,
No
to w ogóle, no bo to
tak,
to tak jak
jest
tak, tak,
zero, no.
niezauważalne na takiej grupie kontrolnej, nie?
tak, tak, tak. A my?
Więc bez względu na to, czy ludzie przyjmowali, czy nie przyjmowali, cały czas E P A i D H było dokładnie w tym samym miejscu.
Tak. A my kiedyś w ogóle jeszcze jak byliśmy, jak żyliśmy jako łowcy zbieracze, to my normalnie rozłupywaliśmy czaf-, czaszki i my zjadaliśmy mózgi i my stąd pozyskiwaliśmy.
Ja to robię do dzisiaj.
<laughs> A komu te mózgi <laughs> zajadasz?
<laughs> Naprawdę. No, dzi-, no, no nie, no dziko, dzi, dzi, dzika na przykład.
Hannibal.
<laughs>
No miałem parę takich sąsiadów.
<laughs>
Już ich nie ma.
<laughs> To zjedliśmy, już ich nie ma. No i tak nie mieli mózgów.
Nie. <laughs>
<laughs> Nie, to tylko żart. Ale nie, no na przykład jak mamy zwierzynę z lasu, no czy mam dzika, czy mam, czy mam, czy mam łanie, no to wiadomo, że my to, my to ale czasami wrzucamy i robimy zupę z tego, bo wrzucamy całą, całą, całą
Tak, słuchaj, jutro o szóstej rano masz wjazd na chatę, nie?
Super, tak, tak.
głowę, nie, świni, czy tam dzika do, do gara takiego wielkiego i po prostu to gotujemy tam przez dwa dni. E, ale też czasami, bo my kiedyś jedliśmy, mieliśmy, dos-, mieliśmy jak w Częstochowie jeszcze mieszkałem, to mieliśmy takiego mięs-, taki mięsny u nas, gdzie mogliśmy te muszczki kupować i zawsze z jajkami rano jedliśmy na śniadanie, jako z jajecznicą. Przepyszne, no teraz często gotujemy, no ale mam teraz już mam takie możliwości, że wiecie, bo ten kątówka, można sobie wyciąć tam po prostu prostokącik i to, i to wyciągnąć. Nie najprostsze, dziwnie pachnie, jak przy, przy robieniu zębów. <laughs>
<laughs>
Ale mózgi rzeczywiście bardzo zdrowe.
Kochani, zapraszam was też na moją grupę facebookową Karniwor Mięsożercy Polska, która póki co jest największą grupą mięsożerców na Facebooku i w której jest bardzo dużo specjalistów, między innymi Andrzej i między innymi Sebastian.
Tak, jesteśmy na tej grupie. Czasami się nawet udzielamy, <laughs> ale zobaczycie, że to nie jest lanie wody, tylko jest kilkadziesiąt tysięcy w Polsce, którzy jedzą tylko mięso, czują się dobrze i żyją pełnią życia.
Tak jest, naprawdę zachęcam do grupy, bo ja też często korzystam, ostatnio trochę mniej, no ale był taki okres, jak gdzieś wchodziłem w tego karniwora, to też tak Agatkę oczywiście przez grupę karniworową poznałem, tak się dowiedziałem o tobie i tak się potem kiedyś dzwoniliśmy i pogadaliśmy i teraz jesteśmy razem. Ale kochani, dużo wspaniałych ludzi na grupie, bardzo fajne treści, bardzo fajne informacje i możecie zobaczyć naprawdę, bo wiele osób dzieli się swoimi na grupie swoimi, nie wiem,
Tak.
Doświadczeniami.
doświadczeniami, swoją poprawą zdrowia, posiłkami, jakimiś założeniami dietetycznymi, czy tam ży- życiowymi, zdrowotnymi. Dlatego naprawdę zachęcamy. Subskrybujcie również na Facebooku grupę Karniwor Polska Mięsożercy.
Karniwor Mięsożercy Polska.
Agatko, dziękujemy ci za uczestnictwo w naszym kanale.
Dzięki.
Wystąpiłaś bardzo fajnie, super się nam rozmawia. Mam nadzieję, że jeszcze będzie nie raz coś ponagrywać. A was, kochani, zapraszamy do kolejnych odcinków.
Tak jest, bardzo dziękujemy i oczywiście kliknijcie w przycisk subskrypcja, żebyście mogli być na bieżąco z nami.
I dzwoneczek.